Warszawa Jelonki, 26 maja 2023 roku, godzina 9:55. Przekaz numer 1273. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Tak bardzo was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo chcę i pragnę waszej czystej, świętej wiary, miłości, takiej wielkiej, bez opamiętania. Im więcej jej dla mnie macie, tym mocniej i tym intensywniej możecie otrzymywać moją świętą opiekę i obronę. Tak bardzo pragnę, abyście mówili do mnie o wszystkim, tak jak się mówi do kochanego taty. Wielu mnie przedstawia surowym, bezwzględnym, bardzo wymagającym tyranem, a ja jestem kochającym, czułym, troskliwym, miłosiernym ojcem, nie jestem pamiętliwym waszych zaszłości. Pamiętajcie, kochane dziateczki, że cała Trójca Święta jest kochająca, troskliwa, czuła, miłosierna, mająca nieskończenie wiele Bożych przymiotów, czyli Bożych cech charakteru. Cała Trójca Święta musi być jednocześnie wymagająca, surowa, bezwzględna, a to ze względu na bezpieczeństwo istnienia każdego człowieka i anioła. Trójca Święta jest bytem samoistnym, od nas pochodzi wszystko, cokolwiek istnieje nawet w piekle. Nie mogę pozwolić na zbliżenie się do Boga kogoś zabrudzonego grzechem, nieoczyszczonego, to grozi unicestwieniem takiej duszy ludzkiej i ducha anielskiego. Upadły anioł ma bardzo wysoki poziom pychy, o maksymalnym stopniu nasycenia. Ten grzech popełnili w pełni świadomie, z pełną wiedzą jego przekroczenia. Do tej pory nie znali jeszcze konsekwencji swojego postępowania, bo one do chwili popełnienia przez nich ich grzechów jeszcze nie istniały. Po swoim grzechu nie mogli zbuntowani dalej swobodnie przebywać wobec Trójcy Świętej, ani cieszyć się łaskami związanymi ze swobodnym przebywaniem z Trójcą Świętą. Decyzja, którą podjęły te duchy, była trwała, niezmienna, ale brzemienna w skutki. Kochałem i nadal kocham te duchy. Święta, Boża sprawiedliwość nie pozwala na unicestwienie żadnego z nich, bo konsekwencją tego byłby rozpad całego stworzenia, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. To z konieczności Trójca Święta stworzyła piekło, jako miejsce odosobnienia, swobodnego przebywania upadłych aniołów i tych ludzi, którzy się potępią. Względem potępionych ludzi i aniołów Trójca Święta musi być surowa, wymagająca, nie może pozwolić na żadne odstępstwa ze względu na bezpieczeństwo istnienia, które nie może być skasowane, unicestwione.
Apokatastazy nie ma i nigdy nie będzie, nie pozwoli na to święta Boża sprawiedliwość. Nikt, kto się potępił, nigdy się nie zmieni, nie pozwala na to mordercza pycha, którą mają. Konsekwencją dalszego swobodnego istnienia upadłych aniołów i ludzi potępionych jest konieczność wiecznej, ale przymusowej pokuty, cierpienia, które ich nie oczyszcza, bo na to nie zgadza się ich wolna wola. Dlaczego potępieni muszą cierpieć tak okrutne męki? Muszą cierpieć tak okrutnie, bo wymaga tego możliwość ich dalszego istnienia. Zupełny brak cierpienia w ich przypadku spowodowałby ich powolny, ale bardzo bolesny rozpad, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Upadli aniołowie dobrowolnie nie zmienią się nigdy, a tylko zgoda na własne oczyszczenie się może ich przywrócić do łaski, ale żaden z nich tego nie chce. Oni chcieliby być z powrotem w niebie, lecz na swoich własnych warunkach, a to uczyniłoby z nieba piekło, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Analogicznie to samo dotyczy ludzi potępionych. Każdy człowiek może się nawrócić, dopóki żyje na ziemi. Z chwilą opuszczenia doczesnego życia, gdy wyrok mój skazuje go na wieczne męki, od tej chwili jest już za późno na cokolwiek, gdyż dusza osoby skazanej na wieczne potępienie nie zamierza dobrowolnie się poprawić. Jedynie pojedyncze osoby mogły ujrzeć drugą stronę życia, konsekwencje swojego dotychczasowego życia, ujrzeć piekło, a następnie za moją zgodą powrócić ponownie do życia na ziemi. Osoby te, znając prawdę, skorzystają z drugiej szansy, lecz ich przyszły sąd będzie o wiele bardziej surowy niż u pozostałych ludzi. Tylko człowiek ma możliwość się nawrócić, odwrócić się od zła, które czyni. Przeciętnemu człowiekowi nie pozwalam ujrzeć drugiej strony życia, by to nie wpłynęło na jego ocenę życia. Wiedzieć, znać prawdę zawsze to oznacza mieć za tę wiedzę pełną odpowiedzialność, a na to nie jest gotowy przeciętny człowiek. Trójca Święta wie o was wszystko, zanim się wydarzy. Ja pragnę, by każdy człowiek mi ufał, jak dziecko ufa swemu ojcu i matce. Chcę waszej prostodusznej postawy, chcę, abyście mi ufali na słowo, nie stawiali go w jakimkolwiek podejrzeniu. Ja nigdy nie kłamię, szatan tak, a wy jednak jemu bardziej wierzycie niż mnie, waszemu Bogu. Każda moja obietnica ma poparcie w prawdzie, ja zawsze mówię prawdę, zawsze wypełniam to, co obiecuję. Każdy upadły anioł to kłamca, nigdy nie dotrzymuje słowa, chyba że jest do tego zmuszony Bożą siłą. Złe duchy nie mają możliwości stwarzania, nie są w stanie, to nie leży w ich naturze. Możliwość stwarzania ma jedynie Trójca Święta. Niektóre demony mówią, że to one stworzyły piekło, niestety i tu kłamią. Piekło stworzyła Trójca Święta z ich powodu.
Także piekło zostało stworzone z Bożej materii, to jedyny dostępny budulec, nie istnieje inny. Chcę was zbawić, lecz to wy musicie dać mnie na to swoje pozwolenie. Nie utrudniajcie sami sobie życia, nie usiłujcie nabierać tego, co wam komplikuje życie i działanie. Żadne stworzenie nie jest i nigdy nie będzie mądrzejsze od Stwórcy. Każdy człowiek i każdy anioł czerpie wprost z mojej mądrości, z mądrości swojego Stwórcy. Dlaczego wzbraniacie się przed pełnym zaufaniem mojej osobie? To ja jestem waszym prawdziwym ojcem, o wiele bardziej realnym niż ten, który was spłodził. To ja wami się opiekuję od chwili waszego zaistnienia, po przejście na drugą stronę życia. Tylko Trójca Święta w pełni was kontroluje, ale wy nie zawsze chcecie się poddać pod moją kuratelę. Możecie żyć i funkcjonować w samopas, swobodnie, ale gdy jedynie mnie się poddacie, jeżeli będziecie realizować moje wskazania, dopiero wtedy w pełni się rozwiniecie, nie szkodząc swojemu zbawieniu. Zechciejcie słuchać tego, co mówię do was osobiście, albo przez Jezusa lub przez Ducha Świętego. Weźcie nasze słowa na poważnie, ja nie chcę nigdy waszego zła, ja chcę waszego wiecznego szczęścia i radości. Chcąc zbierać zasługi, zechciejcie się modlić modlitwami, którymi wam Duch Święty pozwoli się modlić, tyle ile możecie i zdołacie. Zechciejcie się modlić, pościć i umartwiać na tyle, na ile zdołacie. Nie strońcie oddawania jałmużn choćby w niewielkich kwotach, to pomaga gładzić wasze grzechy. Starajcie się pracować nad sobą, zwłaszcza nad swoimi wadami i ułomnościami. Starajcie się unikać zdarzeń, sytuacji, które prowadzą was do upadku. Gdy jednak zdarzy się wam potknięcie, upadek, nie czekajcie na nic, ale podnieście się, oczyśćcie jak najszybciej, aby jak najdłużej mieć czystą duszę. Mówię do was, daję wam moje natchnienia, działam na was przy pomocy waszego anioła stróża. Niestety, szatan też działa, też stara się wam przekazywać swoje natchnienia, to są jego pokusy. Jeżeli pragniecie uniknąć wkroczenia na drogę szatana, zawsze obserwujcie, w którym kierunku was wiedzie ta droga. Nauczcie się odróżniać Bożą mowę od mowy demona. Mówcie do mnie tak, jak się mówi do dobrego taty. Ja zawsze was słucham, słyszę każdy wasz głos i szept, każdą myśl, każde westchnienie. Nieważne gdzie jesteś i co robisz, zawsze jesteś słyszany i widziany, nawet twoja myśl i pragnienie. Bądźcie ufni, ale nie zuchwali. Zechciejcie zauważyć, że jestem Bogiem, dlatego nigdy nie zapominajcie o niezbędnym szacunku dla mnie.
Szatan i jego pokusy wprowadzają was w zuchwałość. Ja nie będę za was żyć, nie będę wam mówić na każdym kroku, co macie robić, bo to niweczy wasze zasługi. Nie będę podejmował za was waszych własnych decyzji. Nie bójcie się potknięć i upadków, nie dajcie diabłu nad sobą zapanować, zastraszyć was. Nie ma sytuacji bez wyjścia, pomogę wam we wszystkim, tylko zdajcie się na mnie, pozwólcie mi działać w was, ale i poprzez was do woli. Nie jestem księgowym, choć umiem liczyć. Nie jest ważne, ile razy i jak upadniecie, potkniecie się, zawsze powstańcie, zawsze zwróćcie się do mnie z każdą sprawą, z każdym problemem. Oczekuję teraz więcej waszej wiary i ufności, zwłaszcza od was Polacy. Chcę waszego oddania w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną, zwłaszcza tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. Nie bójcie się mnie, nie rzucę się na was z oceanem cierpienia, ale będę was ćwiczyć, abyście nabrali sił i wytrwałości. Nie bójcie się cierpieć, nie obawiajcie się tak bardzo upadków, wbrew pozorom one was wzmacniają. Nie oceniajcie źle innych, zawsze innym dawajcie kolejną szansę, zwłaszcza tym, którzy wam podpadli. Zawsze przebaczajcie winowajcy, zwłaszcza jak was poprosi o przebaczenie. Nigdy nie zacinajcie się w uporze, to demoniczne. Chcę o wiele więcej postów, modlitw i ofiar za waszych kapłanów i biskupów, zwłaszcza tych, którzy jeszcze tego nie robili. Chcę ich wyrwać ze szponów szatana, a bez waszej aktywnej pomocy nie jest to możliwe. Zyskując duchowieństwo, zyskujecie większą siłę przebicia. Modlitwa i ofiara kapłanów i biskupów ma o wiele większą wartość niż świeckich. Wasz udział w walce o ich dusze jest niezbędny, aby uratować ich wieczność. Teraz tylko Polacy w Polsce i na całym świecie mogą wyprosić światu opamiętanie, dlatego tak bardzo walczy z wami całe piekło. Demony teraz uderzają w kapłanów wszystkich szczebli, bo od nich zależy los tysięcy wiernych. Wiele razy mówiłem do was, co chcę, czego oczekuję. Niewielu mnie słucha, więcej osób wierzy słowom szatana, aniżeli słowom swojego Boga. Dałem wam wiele narzędzi, wiele sposobów do walki o wasze dusze, o wasz wieczny los. Niewielu jednak mnie słucha, a zwłaszcza tego, co chce, słuchacie o wiele bardziej słów upadłego anioła, a ja tak bardzo was kocham. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie mocno i pragnę od was waszej całej, lecz czystej, świętej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania, lecz trafiam na mur obojętności, nawet w moim świętym kościele.
To od ciebie, człowiecze, i od podjętych przez ciebie decyzji zależy, jaki będzie twój dalszy los. Idąc w samowolę, nie dyscyplinując się w niczym, wpadasz w sidła szatana. On was oszukuje, okłamuje, zależy mu tylko na wciągnięciu was na autostradę wiodącą do przepaści, piekielnej czeluści. Pragnę, aby nawróciły się wasze serca, odwróciły się od zła swoich uczynków, obudziły się z demonicznego uśpienia, które was tak bardzo zamroczyło. Człowiek nie zawsze zdaje sobie sprawę z tego, co czyni, czasem postępuje w zamroczeniu, a to, co złego uczynił, dociera doń dopiero po czasie. Trans hipnozy demona ogarnie teraz każdego, kto się nie modli, lub modli o wiele za mało, oraz tych, którzy się nie umartwiają, lub umartwiają się o wiele za rzadko. Już teraz zechciejcie się wyciszyć, oddalić od siebie każdą złą, niepotrzebną myśl, nauczcie się postu milczenia, milczenia ust, milczenia myśli. Nie będzie wam łatwo, zwłaszcza ludziom roztrzepanym, nieuporządkowanym, gadułom, tym, co mają nieustannie rozbiegane myśli, a usta mówią prawie nieustannie. Ja chcę od was waszych licznych modlitw, postów, ofiar, a to wszystko oddawajcie do dyspozycji Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Potrzeba wiele waszego trudu i wysiłku, aby wyrwać serca kapłanów wszystkich szczebli ze szponów demona. Nie jest to łatwa walka, ale konieczna. Już teraz znacznie ważą się losy Polski i Polaków, lecz to wy musicie podjąć swoją niezależną decyzję. Ja z utęsknieniem czekam na was i na podjętą przez was decyzję, jaką więc zechcecie podjąć. Czekam i tęsknię za wami. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec. Zapraszamy do nabywania ostatniego już do druku modlitewników Żywego Płomienia. Warunki nie uległy zmianie, a mianowicie 2 tomy, ponad 700 stron. Cena kompletu 46 zł. Informacji udziela i wysyła Halina Szustak w dni robocze, telefon 507 015 737. Większe ilości wysyła drukarnia. Zamówienia proszę składać u pani Magdaleny pod numerem telefonu 664 038 100 od godziny 10 do 15.